Słowo się rzekło, kobyła u płotu, albo jakoś tak. Nie lubię tego robić na nowym rozdzielaczu, ale niestety tutaj nie miałem innego wyjścia. I po wprowadzeniu w pierwszym dniu F osiem spowodowało taki piękny widok. Nie, ta instalacja działała prawidłowo, tutaj nic złego się nie dzieje. No chyba ta zupa mówi wszystko. W zasadzie mógłbym przepuścić to jeszcze przez filtr magnetyczny, to efekt byłby jeszcze lepszy. Ale takich materiałów na internecie znajdziecie masę. Także przechodzimy do tego czystszego punktu programu i bardziej przyjemnego. Woda zdemineralizowana przygotowana. Formuła jeden, no znaczy się F dziewięć, przygotowana. Profesjonalne otwarcie i rozpoczynamy dozowanie. A i jak zawsze pytanie, a ile tego dolać? A tyle ile wlezie. Nie no, bez przesady. Zawsze na każdym opakowaniu chemii jest instrukcja dozowania. I na przykład taka buteleczka powinna wystarczyć na około sto do stu trzydziestu litrów zładu. Wyciskamy z niej każdą kropelkę. Pompą rozprowadzamy po wszystkich obiegach grzewczych, pojedynczo. Pokazywałem to już nieraz. Zaznaczamy swój teren, aby następca lub jakieś potomstwo wiedziało, z czym ma do czynienia. F dziewięć dwa tysiące dwadzieścia cztery, a i tam załóżmy, że to będzie wrzesień. Ale po co dawać taki znacznik? Czy on jest potrzebny? No raczej tak, bo przy każdym przeglądzie okresowym instalacji powinniśmy sprawdzić poziom tego inhibitora. Bo to nie jest tak, że raz wlany będzie trwał wiecznie. I ta podpowiadajka pomoże nam w ocenie tej sytuacji. I co, to wszystko? Nie, nie, nie. Mamy jeszcze takiego gadżeta, który pozwoli nam sprawdzić, czy aby prawidłowo dozowaliśmy inhibitor do tego zładu. I powiem Wam, że można się zdziwić, bo nie wszystkie inhibitory jesteśmy w stanie wykryć. Także nie wiadomo, czy te inhibitory tam są, czy ich nie ma. A tu mamy gotowe paski, które reagują na poziom inhibitora zawartego w zładzie wodnym. I po zanurzeniu w nim odczekujemy chwilkę, myślę, że około dwóch do trzech minut i sprawa się wyjaśni, czy ilość wprowadzanego inhibitora jest prawidłowa, czy też nie.